Właśnie zrobiłam się głodna. Trzeba coś zjeść. Ja też bym nie odmówił. Kurczę, nie tak łatwo ją otworzyć. Daj mi to, pomogę ci. Jeden cios i gotowe. Wszystko rozsypałeś, dzięki, Zak. Chciałem ci pomóc, a ty mi tak dziękujesz? Wiem, że chciałeś ukraść moje naczosy, ale to ci się nie uda. Sama wszystko zjem. To się jeszcze okaże. Nigdy nie rezygnuję z moich planów. Ej, ręce precz od mojego jedzenia. Oła, to boli! Co ty sobie wyobrażasz, Bella? Tak, to już przesada. No nic, moja czapka pomoże mi zdobyć to, czego chcę. Nie wiedziałem, że jesteś tak okrutna. Ojej, latające naczosy! Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Patrz, to niewiarygodne! A gdzie się podziała Lili? Jej czapka też zniknęła. To podejrzane. Chyba wiem, o co chodzi. Cześć, Zak, dawno się nie widzieliśmy. E, przepraszam, jestem trochę zajęta, muszę natychmiast zjeść chipsa. A tak przy okazji to mój kapelusz, oddaj go. Nie pozwolimy na to. Lili, czy ty mnie słyszysz? Znajdziemy cię. Zak, ona ukradła więcej naczosów. Musimy ją szybko złapać. Naiwniacy, tak łatwo ich zmylić. Niech sobie biegają, a ja